Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj sobie zagramy w Nether Games, czyli oto w taką fajną giereczkę. Polecam, mogę podać jeszcze IP, albo ktoś może wie. Napiszę sobie, jaki jest IP do Nether Games i w ogóle adres, jak się to tam nazywa. Tam wam wyskoczy na YouTube. A dzisiaj sobie zagramy dalej Bedwarsy. Więc zaczynamy. Jakby co to Herobrine. To dosłownie. Jakby co to ja dodaję ludzi, więc mój nick to jest taki. A ja już zaczynam. Bo już trzeba. Najpierw myślę, że będę sobie dał cyk tutaj na wełnę. A tu będzie na mieczyk. Tu będzie jeszcze na tą wełnę, a tutaj powinienem dać na łóżko. Nie wiem, ile ja tam mam zbierać, ale okej. Nie. Łóżko gdzieś. Ej, ale ja mogę pójść spać? Nie. Ej, a tylko w nocy. Aj, aj. Ale to by było 200 IQ. Hmm? Właśnie nie wiem, czy to tak działa. Bo to jest właśnie tak specjalnie ułożone, że tam nie można wchodzić. Dobra, zbieram. Od razu lecę. Ej, dobra, jeszcze trochę zbuduję. Później jeszcze z Endstone'a. Damy. Nie, nie ryzykuję tak chyba. Myślałem, że zrobić tak na szybko, że cały czas się buduje. Tak jakby tak na szybko, tak, że bez zatrzymywania się, ale nie. Dobra, mam 3 reakcje. Yellow nie ma, a oni tam... Red tam leci. Nawet są już prawie. Co to były za krzaki?
Dobra, zbieram jeszcze te diaksy i będę chciał zrobić protka już. Od razu lecę chyba na red. Nie ma na co czekać. Lecę na red albo zrobię o. Żeby tego szybciej, żeby szybciej było. I tutaj sobie dam na wełnę. A tu sobie dam na... Jeszcze raz tutaj sobie dam na wełnę, a tu na fireballa. No nie, na fireballa. To będzie. Fireball. Jeden fireballek. Tu może na refa. Nie wiem. Ja bym zrobił na kolejnego fireball. O. Cheater. Cheater, co? Jak myślisz, cheater? Czy nie cheater? Zobacz, jaki cheater. Nie lubię cheaterów bardzo. On może nie może bić, bo tak to by już nas zabił pewnie. Zabił. No tak, by już nas zabił. No nie, zabili nam. Jestem sam. Bo tamten wyszedł. Jak on mnie walnął? To mnie jeszcze ciekawi. No tego załatwiłem. To porządnie. Ja jestem aż sam zesrany. Dosłownie widzowie. Muszę fireballę, bo tak to nic nie zrobię. Muszę fireballę tutaj zrobić, bo tak to nie zdążę. Ale zbieram, zbieram, zbieram. Jak najwięcej.
Zbieram na sikierkę. Jestem sama, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Lub na TNT zbieram. Na TNT. Firebole dużo. Spadł tam. Poszedł na te diamenty. Już mam tam. Na TNT. Ale chcę pełno fireballi. Pełno. Na TNT. Ja mam kolejnego firebola. Chcę tak z dwa TNT i firebole. Wiesz, że nie mam fireballi. Co to miało być za ten? Widzieliście to? Cholera? Cheatera? No to fajny cheater. No jak będzie mnie cały czas denerwował? Spierdzielaj mi od niego. Cheatera będę miał. Od głowego. Dobra. Ej. On jest chyba tam sam. Lub nie wiem, ile tam jest. Ale jak rozwaliłem mu wyro, będzie nawet chyba git. No tylko zbierać te firebole. Już mam na kolejne dwa. Tu mam na kolejne TNT. I chciałbym. Dobra, będę musiał się z nim walić. Dobra, cholera. Ja wiem, że on to jest.
Też mi nie wyszło. Tylko sam dostał. Dobra, już lecę chyba. No jakoś. Nie wiem, co tutaj. Nie wiem, to jest u góry. Nie, nie ma. Nie wierzę w to. Sam siebie rozwaliłem. To ale to wiecie, co mam teraz zrobić? Ja tutaj to ja będę mieć... O, ja będę mieć loa. Tego zrobię to po męsku. Kurde, ale się mam stresa. Rozwaliłem sobie 3 fireballe, czy 2. Nawet i więcej. Jestem debilem. Zbieram jeszcze, zbieram jeszcze, bo oni mają taką tam fazę, żebym tam musiał nawalić im tam dużo. Dużo złotych jabłek. Oni mogą mnie tak dociskać, ale jakby... Znowu leci. Już mnie on denerwuje ten. Ma fireballa, wiem. A ja mu nie pokazuję, że mam. Pokazuję, że nie mam. Już ja nie jestem głupi. Wiesz, że on tam jest. Kłócnę sobie. Sprowokowali mnie i ten. Bez sensu. Myślałem, że on tam jest sam. Widzowie! Nie. Ale jakie smutne. Ta świnka idzie.
Chłop miał chyba takiego skinka. O, jeszcze Polak. Oj, oj. Ja myślałem, że serio, jakby on tam jest, on był tam ładnie, ładnie mnie rozwalili. No, powiem szczerze, ale już sobie jeszcze jeden zagram. Ładnie. No, powiem szczerze, nie będę się denerwował, no bo kurde, nie wiem, wszystko <laughs> przygotowane, okej, miałem wszystko przygotowane, ale oni mnie rozpierdzielili. No bo mogli. Nie wiem zawsze, o co tu chodzi w tym parkurze. Dlatego. O, ja tu zawsze nie dochodzę. To jest chyba po to. Bo tam są 4, 3 kratki. O. O. Gdzie tu dalej? O, chyba potem. Bez sensu, mogli takie coś zrobić właśnie. Dobry pomysł. Dobra, od razu tak jakby. Nawet chciał od razu farmić emeraldy. Iść z żelaznym mieczem i po prostu farmić emeraldy tam z refem czy tam coś innego. No i jakby to jest mój plan na życie. Właśnie tak jakby myślę i mieć tak trochę fireballi, dwa czy tam jeden. Trochę wełny, no to oczywiste, ale jakby o, na przykład tyle wełny i tutaj już mieć fireball robione. Ja już tu mam mieczyk i teraz tylko fireball, no i jest gites. Mam już jednego fireballa, ale no jeden to nie wystarczy. Jeszcze będę sfarmił te 12 po to ten. Każdy wyszedł. O, dobra, gites. Tu, o, idealnie, idealnie. 3, 3, to 2. Jeszcze nie mam, serio. Jeszcze nie mam. Ej, to może idealnie jeszcze zbrojkę zrobimy jakoś. No patrz, nawet nie mogę. Jak to się baguje. Nie, zbrojkę już nie zdążymy, dobra. Walić zbrojkę.
Czekaj. Nie, mam 6 desek, ale czy... Pff, deski to ja mogę z tego zrobić. Dobry pomysł chociaż. Z kim wy się bijecie? O, zlagowało mnie, super. Nie postawiłem tam, gdzie powinienem. Ale możesz się przesunąć, dzięki. I teraz wełna. To jest właśnie tak właśnie możemy to jakby zrobić. Dobra, to już idę. Aż deski są trochę bogate, ale właśnie tutaj za. Mam lagi! Nie, nie wziąłem nożyczek. Zrobiłem 2 MC. Łatwo. A i tam są, okej. O, to jest jakieś... O cholera. Ale teraz nie przeżyję. Dobra, o, dostał idealnie. Jakby to było. To jest trochę mój kill. Ja już chcę na diamentową zbrojkę. Ta, czekaj, tutaj i tam bym poszedł. Dawaj mi tą diamentową zbrojkę. Ja już bym chciał diamentową zbrojkę. 13, no. No nie. Zaraz buduję się do góry. No nie, nie, nie. Nie. Ua! Pokazał fireballa. Jakby nie pokazał, to bym może jeszcze tam żył jakoś. O, zajebiście. Spierdzieliłem z 4 emeraldami. No i gites. Wyglądało to dobrze.
Co jest? Dobra. Więc tak. Jeden? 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 Nie, chyba sobie żartujecie za siedzenia. Pum! La la la. Dobra, ale czekaj, kiedy mamy już jeden? Fireball, o już. No, dobra. O, już był jeden. Gites. Mam dwa! Łatwo, łatwo. Łatwo nie. Mamy już na zbrojka. Ej, dobra, to ja już mogę nawet iść. Chodźcie. Cyk. Cyk, cyk. BD0. Żyłem się. Bym powiedział coś innego przez przypadek, ale... No nie się. Jestem sam jeszcze. No, i w dodatku jestem jeszcze sam. No spoko. No proszę. Nienawidzę takich ludzi. Chcesz co ja, a oni nie. No jeszcze od razu, tak, zajebiście. <laughs> Jestem sam. Ale jeszcze red jest. Zszedł. Robi test. Mówię od razu tak jakby z bomby zginęli. Nie wiem dlaczego. Ale patrzcie, co mi dali.
Zarobiście. Teraz zbieram chyba na protka. Co kliknąłem? Dobra, gites. Zbieram na protka, tak. To na pewno. Tylko ja bym jeszcze zebrał trochę tych surowców to... Gites, tylko te 16, co ja bym z tym zrobić? Na łuk zbierać. Ja wiem, ja nie umiem w ogóle chyba z łuku bawić się, ale... Tak można powiedzieć, bawić się. One tutaj mi wyrzucili. No patrzcie, jacy mili. Zarobiście. 10. Zamiast 5, 10, to byśmy musieli zbierać tak gdzieś. No dużo to jest, no dużo. Powiem tak. Dużo. Ale jakbyśmy zginęli z tym, to by było niefajnie. Fireballem jakby ktoś mnie zrzucił. Nie, mogę się założyć, że ktoś mnie zrzuci. Jeszcze, zawsze się tak bałem. Dobra, gites, ile? 16. Czyli już mamy na dwa protki. Mamy na dwa protki, jeszcze jeden w gratisie. Przestraszyłem się! Huu! Gites. O. Oj, dużo. Do siostry coś innego. Może watera będę robił. Na pewno. To mega fest ich dużo. Dobra. Może zbieramy na łuk. Taki mam właśnie pomysł z tym łukiem, ale nie wiem, czy na pewno chcę. Czy aby na pewno chcę ten łuk? Nie, dobra, nie chcę tego łuku. Nie, nie chcę, nie, nie. Nie, dobra, nie, nie chcę. Tu będę mieć coś, na przykład golem. Nam już golema stać, ale czy ja chcę golema? Nie, nie chcę. Co ja chcę? Co ja chcę?
Dobra, jeszcze trochę wełny chcę. Ale tak serio jakby. O! Ja się zastanawiam, co ja chcę. Jak ja chciałem cały czas ten. Firebole. I dobra, ja chyba lecę na green. Green jest bardzo jakby takim zbirem. Tutaj największym. Nie no, ja bym już leciał, tak powiem. Wiem, można jeszcze nie chce się, bo chce się ten. Ale nie wiem, czy to na pewno chcę. Dobra, chodźcie. I tu mamy... Dobra, to idziemy od razu do tych. Gdy mi będzie bardziej potrzebne. 7. No jeszcze jednego. Tu jednego czekam. Red lecą? To im pomogę. Dobrze! Dobrze! Trochę tutaj takie idealne, idealnie tutaj było. Ale tutaj właśnie o to chodzi czasem. Lecę! Powinienem na red już iść. Ale już dwóch jest. O, muszę go zabić. Kurwa mać. Ale nie chcę! A jak on dalej a mać żyje?